Widzowie, ogółem dzisiaj on będzie zerował, już możesz zerować. Całe musisz wypić za jednym. Pij. Dawaj, pij, wierzę w ciebie. Piłeś już z tego? Tak?
Mhm. Mm, mm.
Dobra, ja też będę zerował.
Już wyzerowałem. Teraz czekam jeszcze na... No. Zero. Możesz połknąć. Oh my god. Widzowie, ja jutro nie idę do szkoły, on też. Jest poniedziałek, dzień nauczyciela, nieobowiązkowy do przyjścia. Więc mi rodzice się zgodzili i nie pójdę. We wtorek idę. Więc jutro możecie liczyć, że będzie bardzo dużo filmików. Bo mi rodzice się zgodzili. Dobra, pa widzowie.
O Boże!
O Boże, mój brzuch.
O, mój brzuch. O, polecam bardzo. Możecie tak zerować czasami. Nara.